Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przedstawiamy serię książek od wydawnictwa Baba Ryba, Świnka Malinka i Słoń Leon. Pierwsza, Masz coś w, na głowie. Druga, Jestem żabką. A trzecia książka, Wymarzona wycieczka. Ze mną dwie dziewczynki, Natalia i Julia. Cześć.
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 Czytałyście, zaśmiewałyście się. E, o czym jest ta seria? Powiedz, Natalko.
To jest taka śmieszna bardzo seria komiksów.
Kto jest bohaterem?
Świnka Malinka i Słoń Leoś.
No właśnie, a jacy oni są, Julia? Powiedz ty mi, jakie to są charaktery, bohaterowie?
Że słoń Leon lubi mieć wszystko um, w planie, musi najpierw rozmyśleć plan y, działania, a, a um, właśnie świnka Malinka to może wszystko od razu robić bez żadnego planu.
Tak jest, ekspresyjna. Połączenie po prostu wrzątku z lodem, można by powiedzieć, a mimo to dogadują się świetnie.
Ym, oni się bardzo ym, świetnie się dogadują. Ym, no i, no i też są dobrymi przyjaciółmi i sobie ym, na przykład pożyczają rzeczy.
Dokładnie. No, mnie najbardziej z tych trzech książek rozbawiła Wymarzona wycieczka. Przyznam szczerze, że jako osoba dorosła, czytając ten komiks, no płakałem ze śmiechu. O czym to było pokrótce? Może Julia, weź przybliż naszym słuchaczom.
Że słoń Leon powiedział y, śwince Malince, że chce z nią wyjechać y, na wycieczkę. No i ym, on mówił, co, y, że na przykład jak będzie padało, to trzeba mieć parasole, jak, y, jak będzie słonecznie, to trzeba mieć okulary przeciwsłoneczne. I świnka Malinka wszystko mówiła, że ma w domu, biegła do domu i dawała to słonie, y, słoniu Leo,
Słonikowi.
słonikowi, tak.
Tak jest. Oczywiście no nie da się tego przedstawić tak jak mówimy, jak to jest zabawne i humorystyczne, bo tutaj dużą rolę w tych komiksach robią rysunki, miny tych charakterów. Ta kreska, jak to jest wszystko ujęte. Jak ci się podobało, Natalko, rysunki w tych książkach?
Y, rysunki też są bardzo śmieszne. Ym, No i najśmieszniejsze to jest Słoń Leoś i Świnka Malinka, bo oni ym, w każdej książce i każda ksią- w, w każdej książce musiałam się wyśmiać.
No tak, mają przygody tutaj niesłychane. W książce zatytułowanej Jestem żabką Malinka wykazuje bardzo dużą dozę wyobraźni.
Tak, zgadzam się.
A co takiego robi?
Udaje, że jest żabką i ym, słoń już my, słoń Leon już myśli, że ona się zamieniła z świnki w żabkę, a jak, jak świnka Malinka mu mówi, że pięć minut temu się zro, zrobiła żabką, to słoń mówi, że pięć minut temu była jeszcze świnką.
No tak, i oni się właśnie takie dogadywanie się dwóch sprzecznych całkowicie ze sobą charakterów, komiczne sytuacje, fajna kreska, do czytania dużo jest, czy nie?
Mm, Niedużo, ale je, są bardzo śmieszne obrazki i tam są bardzo śmieszne słowa.
No tak, same te dialogi, które, jakie te rozmowy, które toczą między sobą świnka ze słoniem, no naprawdę bywają, bywają bardzo wesołe.
Tak. Bardzo wesołe. Um, ja lubię te w sumie komiksy. One są krótkie, ym, dla dużych i dla młodszych. Nawet, mo, nawet rozśmieszyły ciebie.
<laughs> To prawda, nawet rozśmieszyły mnie. Takie bardzo książki pozytywne, poprawiające nastrój, poprawiające humor. Dlaczego, Natalka, polecasz serię Malinki i Leona?
Ponieważ są bardzo wesołe, ym, są bardzo ładne ilustracje, ym, są bardzo śmieszne i no, jak dla mnie to niczego tam nie brakuje.
Właśnie, a są też dowodem na to, że sprzeczne zupełnie osobowości mogą się ze sobą dogadywać. Taki planujący wszystko i trzymający pod kontrolą słoń Leon razem z tą taką bardzo żywą i ekstrawertyczną świnką.
Polecam bardzo dla małych czytaczy. Ym, jest tam bardzo mało tekstu i małe dzieci mogą też się przy tym skupić.
Oraz tacy, którzy zaczynają swoją podróż z czytaniem, też nie powinni mieć problemu z tymi komiksami.
Tak, bo tam jest naprawdę, no, przeczytać na przykład mu ym, albo kic kic, to nie jest nic trudnego, bo to, no, yy, właśnie tutaj jest Mało tekstu, więcej jest rysunków na całe strony.
Tak jest, ale historie bardzo pozytywne, bardzo śmieszne, jak mówicie, i polecamy całą serię. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło.
Pa!
Pa!